Hej kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z recenzją Heaven autorstwa Mieko Kawakami, pierwszą powieścią Kawakami wydaną w Polsce i pierwszą przy okazji, którą będziemy omawiać na kanale i w ogóle u nas na kanałach mediospołecznych wszelakich.
Mhm. Mhm.
Jaram się niezwykle tym, że wydawnictwo Mowa wykupiło prawa do książek autorki. Nie ukrywam, że czekałam bardzo i kiedy tylko poszła właśnie pierwsza informacja na ten temat, no to tuptałam w miejscu, żeby już, już były te książki.
Bardzo.
Na skrzydełku tej jest już zapowiedź kolejnej. Z tego, co się zorientowałam, to chyba najsłynniejszej książki Kawakami właśnie, czyli Breasts and Eggs w polskim tłumaczeniu Piersi i Jajeczka. Natomiast Heaven dzisiaj będzie na tapecie, a o tej następnej książce pewnie też sobie opowiemy, znając życie.
Niedługo. Mhm.
Z takich jeszcze znanych książek, które dostały przekład na język angielski, jest powieść Lovers in the Night. I teraz z tego co wiem, chyba ma wyjść, albo może już wyszła, Sisters in Yellow. Nie jestem pewna, czy nie przekręciłam czasem tytułu, ale czytałam artykuł też między innymi na ten temat, zresztą podlinkowałam Wam sylwetkę Kawakami opublikowaną w New York Timesie i tam między innymi ta powieść też jest e, wspomniana.
Mhm.
No ale dobra, słuchajcie, dużo, dużo pewnie o tej autorce słyszeliście, dużo o Heaven y, też mogło Wam się gdzieś tam przewijać na Instagramie albo na TikToku między innymi, bo już sporo osób też czekało na tę premierę, więc o co chodzi i o czym jest Heaven i, i z czego te wszystkie głosy, żeby czytać Kawakami i tak dalej.
Mhm.
Heaven jest generalnie powieścią dosyć prostą, natomiast już wyróżnioną także na tym europejskim, zachodnim światku literackim, bo to jest powieść, która otrzymała nominację między innymi do Międzynarodowego Bookera. Także you know the drill, jeżeli coś jest na liście Bookera, to jestem z automatu tym zainteresowana.
Budzi to podziw. Mhm.
Mieko Kawakami jest oczywiście japońską autorką, w związku z czym największy rozgłos przyniosły jej te angielskie tłumaczenia na ten język właśnie najbardziej powszechny, chyba najlepiej znany na, na zachodzie.
Mhm. Tutaj mamy swoją drogą, tak w temacie, tłumaczenie z japońskiego.
Tak,
Więc nie jest to tłumaczenie pośrednie, tutaj jest tłumaczenie Anny Horikoshi, y, więc my mamy jakby najbliżej oryginału to, to tłumaczenie. Nie mamy pośredniego z angielskiego i kot zaraz nam rozwali lampę, y, tylko mamy przykład właśnie z japońskiego.
dokładnie. A często tak jest przy okazji książek, które przychodzą do nas z Azji, że jest to jednak tłumaczenie z języka angielskiego, bo wiele azjatyckich, między innymi koreańskich czy japońskich wydawnictw uznaje dobry angielski przekład no właściwie za oryginał, za pierwowzór. To znaczy sprzedaje prawa do tego tłumaczenia właśnie na, na zasadzie pierwowzoru. Natomiast tutaj mamy język japoński. Heaven jest powieścią o nastolatkach, natomiast jakkolwiek by tego nie ująć, nie jest książką młodzieżową.
Absolutnie.
Będziemy o tym mówić między innymi na Pyrkonie, czy jeżeli głównymi bohaterami książki są nastolatki, to już z automatu oznacza, że mamy do czynienia z young adultem. Heaven jest przykładem, że nie. Generalnie obserwujemy sytuację jednego właśnie z japońskich e, uczniów, który właściwie imienia tutaj nie ma. E, jest przezywany ze względu na to, że, że ma zeza najzwyczajniej w świecie.
Mhm.
Jedno jego oko patrzy w zupełnie nie tym kierunku, w którym, no byśmy powiedzieli, większość oczu spogląda. E, przez co dostaje taką no, brzydką, brzydką ksywkę Maroko. Jest to oczywiście gra słowna tutaj. Generalnie z tego co wiem, to w angielskim tłumaczeniu ona brzmi oczywiście jakoś troszeczkę inaczej.
Mhm.
Coś jak easy, jak eyes, ale jakoś inaczej, jakoś inaczej pisane. Nie, nie jestem w stanie teraz tego do końca.
No u nas to w tym przykładzie wychodzi, no ze względu na to takie chamskie powiedzenie, które no dosyć często dzieciaka, dzieciaki, którym dosyć często dzieciaki się na przykład w szkole obrzucały, no nie, że jedno oko na Maroko, a drugie na coś tam, więc to jest ten taki przytyk właśnie bully moment z, z przedszkola, z podstawówki, czy tam nawet z gimbazy jeszcze, jeżeli ktoś miał rzeczywiście jakąś wadę, wadę wzroku.
Dokładnie. No i jest to chłopak, który no raczej przyjaciół żadnych nie ma, wręcz przeciwnie, można powiedzieć, że ma wrogów, ale nie takich jawnych, bo właściwie nic nikomu złego nie zrobił.
Mhm.
Natomiast jest tą osobą w klasie, której, no, która jest właściwie traktowana w taki sposób przemocowy, zarówno psychicznie, jak i fizycznie. Problem szkolego, szkolnego bullyingu w ogóle w, we wschodniej, chciałam powiedzieć we wschodniej Azji, ale w gruncie rzeczy to w takiej właśnie, no można powiedzieć takiej nam najbardziej znanej Azji, czyli między innymi w Korei czy w Japonii jest problemem społecznym bardzo wysokiej wagi i rzeczywiście pod tym kątem można też tę książkę odbierać.
<laughs>
Poza, poza tym naszym głównym bohaterem z, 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 ojejku, z perspektywy którego obserwujemy całą tę historię, jest jeszcze jedna dziewczyna, która któregoś dnia przesyła mu taki liścik, który wsuwa tam do piórnika czy gdzieś między książki um, i, i pisze tam, że hmm, jesteśmy do siebie podobni.
Mhm.
I tak zaczyna pisać do niego wiadomości, na które w końcu nasz bohater zaczyna odpowiadać. Oni tak wymieniają sobie troszeczkę korespondencję między sobą. Ona jest właściwie w tej samej sytuacji co on, czyli zasadniczo doświadcza właśnie takiego maltretowania i bullyingu dzień w dzień, tylko z reguły ze strony dziewcząt, a nie chłopców, więc wygląda to trochę inaczej.
Mhm.
Yy, spotykają się, zaprzyjaźniają się.
Natomiast to wcale nie prowadzi do szczęśliwego końca. Całość.
Tak.
Jest to powieść dosyć krótka, ona tam ma około trzystu stron, nawet nie. Dużo światła jest na każdej, no dwieście pięćdziesiąt, dużo światła na każdej ze stron, więc czyta się ją dosyć sprawnie.
dwieście pięćdziesiąt dosłownie. Tak.
Tego tekstu jest stosunkowo mało na przestrzeni całej, całej tej książki.
Mhm.
No i co?
No i co?
Ty w ogóle coś ogarniałaś Mieko Kawakami wcześniej, czy...
Ja... Nie, absolutnie nie, nul, zero, jakby ja nie wiedziałam kompletnie zero i ufałam w pełni twojemu, wiesz, zajaraniu się i tu jak Anna mówi, że to będzie wybitne, to ja ufam i lecę jak w dym. E, aczkolwiek nie spodziewałam się, że to będzie aż tak ciężkie. To znaczy, jakby wiecie, ta książka w ogóle nie sugeruje tego, że jest tak trudna.
Ja też.
Em, bo jakby sam temat znęcania się i takiego właśnie szkolnego gnojenia, maltretowania przez kolegów, wiecie, kocenia bliżej nam, tak właśnie z Polska, wiecie, gimbaza i mierzenie parapetu zapałką, to, to mam wrażenie, że jakby w kontekście tej historii są, można powiedzieć, takimi grami podwórkowymi, to jest takie, to są lekkie przepychanki. I, i też jakby, no sam tytuł, jakby sam opis sugeruje, że jakby czternastolatek przez zwykłą D D T obroni się przed napaścią kolegów, jest poddawany najróżniejszym torturom, upokorzeniu. Pewnego dnia znajduje w piórniku anonimowy list z jednym zdaniem: jesteśmy podobni. Tak rozpoczyna się jego przyjaźń z Kojimą, która także doświadcza przemocy ze strony rówieśników. I jakby można powiedzieć, że no spodziewasz się potem, że oczywiście będzie tutaj ten taki ładunek emocjonalny w postaci tego, że ktoś jest ofiarą, a ktoś jest napastnikiem i tak dalej. Tego, że no, dzieci bywają okrutne i w ogóle młodzież bywa okrutna, dużo bardziej niż dorośli momentami, bo dzieci jeszcze nie mają takiego filtra społecznego, więc jak oni się, wiecie, nad sobą wzajemnie znęcają, to to potrafi być naprawdę mega bolesne, a też bardzo małostkowe i takie, można powiedzieć, do lekceważenia przez dorosłych, no bo to tylko dzieci i tak dalej. Tak finalnie kilka razy przyłapałam się na tym, że ja chyba nie chcę dalej czytać, bo jakby skala jakby upokorzeń i tego, jak, jakie metody wybierają sobie oprawcy Maroko i Kojimy, boli bardzo. To znaczy nie życzyłabym nikomu po pierwsze, żeby był gnojony w szkole, a po drugie czegoś takiego, bo to, to mi się troszkę w głowie nie mieści i obawiałam się przez chwilę, że poczuję się finalnie przebodźcowana tym, że jakby stracę realizm sytuacji przez to.
Mhm.
Ale z drugiej strony to też nie jest tak, że my tak naprawdę skupiamy się w stu procentach na tych oprawcach, na tym, co te dzieciaki w szkole spotyka, tylko bardziej na tej relacji i tym, co to robi właśnie z danymi jednostkami, które są tą, tą, tą krzywdą e, obdarzane, nazwijmy to tak. Więc generalnie nie powiem, że bawiłam się dobrze, bo nie da się bawić dobrze.
Nie, nie, nie.
Ciężko, ciężko na wątrobie.
To, to nie jest ta książka, na któ- którą mówicie, że wam się podoba, <laughs> albo że właśnie dobrze się bawiłem na niej.
Nie.
To, to nie jest w ogóle to.
No. Jeżeli ktoś tak powie, to znaczy, że z wami jest coś nie tak.
Nie, to raczej jest po prostu złe określenie w stosunku do, do tej książki.
Mhm.
Mnie też się wydaje, że ona nie miała być chyba tak w stu procentach realistyczna.
No.
To znaczy jasne, takie sytuacje stety, niestety się zdarzają i wydaje mi się, że właśnie takie okrucieństwo dzieciaków w tamtejszej kulturze jest jednak podciągnięte na trochę wyższy poziom niż to, co my znamy, chociaż kto wie tak naprawdę.
Zdarzają. Mm.
Myślę, że to W sensie szerokość geograficzna nie ma jakiegoś specjalnego znaczenia tutaj. Nie do końca wydaje mi się, że chodziło o to, żeby ją utrzymać w stu procentach w realistycznych ryzach, żeby wiesz, że to nie jest książka o szkolnym maltretowaniu, tak stricte, nie?
Mhm. Tak.
Oczywiście jest to książka, która zdecydowanie penetruje jakby ten temat właśnie ofiary i kata, to zdecydowanie.
Tak.
Tutaj w ogóle jest dużo filozofii, która jest przetknięta gdzieś tam w międzyczasie i taką kluczową sceną właśnie dla takiego interpretowania tej książki jest rozmowa, którą nasz protagonista przeprowadza z jednym z chłopaków, który się nad nim znęca, ale w gruncie rzeczy on się tak znęca i nie znęca jednocześnie.
Mhm. Mhm.
On jest tym, który coś tam czasem zrobi albo powie, ale właściwie to w większości czasu po prostu stoi i obserwuje.
Mhm.
I jest tą częścią tej ekipy, tej gromadki, ale z drugiej strony tak czynnie w tym nie bierze udziału, więc ym, to też jego to podejście jest takie nie do końca jasne, więc też nie jest to dziwne, że nasz bohater zwraca się do niego z takim pytaniem w którymś momencie, że dlaczego to robicie po prostu.
Mhm. Troszkę bardziej wycofany jest od reszty. Dlaczego? Tak, dlaczego to robicie?
E, I wtedy następuje między nimi taka, taka rozmowa z cyklu dlaczego to robicie, a dlaczego mamy tego nie robić.
Tak.
I tutaj jakby dochodzimy do takiego, takiej kulminacji tego, co wydaje mi się, tak interpretując cały ten, cały ten utwór, chodziło Kawakami, czyli tak na dobrą sprawę, jak to jest z tym złem i, i taką, wiesz, moralnością i czym ona tak w zasadzie jest.
Mhm.
E, oczywiście jest w jakiś tam sposób też o, o, o młodości, o młodzieńczości, o tym właśnie jak taka zwykła, prosta ludzka przyjaźń, która nie jest jakaś nawet silnie, wiesz, on, jakby on i Kojima nie są jakimiś takimi besties, wiesz, nie wiedzą sobie wszystkiego.
Nie, no ale oni na przykład się całe lato nie widzą, tak? Oni przez chwilę ze sobą piszą, oni się spotykają tam kilka razy, ale to, to nie jest tak, że oni, wiecie, codziennie chodzą na lody całe wakacje, tak? E, Tylko jest tam rzeczywiście jakaś przerwa, oni się przez chwilę nie widzą, potem, potem Mayako dzwoni do Kojimy i ma takie, że jakby ej siema, what's up, a ona ma takie, he, telefon, a on ma takie, no, czasem można się zgadać. E, Więc ta ich relacja, można powiedzieć, że w dużej mierze jest od przypadku do przypadku troszkę. I to jest, i to odczytuję troszkę tak, że oni jakby czują ulgę w tym, że żyją w tym samym wszechświecie troszkę.
To jest raz, nie?
Że istnieje druga taka osoba, która czegoś takiego też doświadcza.
Tak.
I ona gdzieś tam jest.
Tak.
Ona nie musi konkretnie być obok mnie, ale że w ogóle istnieje, że nie jestem w tym sam sama.
Tak. Nie, że w ogóle sam fakt, że ktoś dla mnie jest i, i się mną interesuje w jakiś sposób, i jest dla mnie miły i ze mną rozmawia i zadaje mi pytania, co tam u mnie.
Mhm. Tak. Mhm.
Jaką wielką to ma wartość w ogóle tak w perspektywie takiej ludzkiej najzwyczajniej w świecie, już nawet nie dzieci, tylko tak w ogóle, nie?
Mhm. Tak, tak, tak.
Bo tak samo no, rodzice tutaj naszego bohatera są właściwie nieobecni, znaczy matka jest w domu, ale ona jest taka trochę, trochę jest taka odklejona i jest taka mało rodzicielska.
Odklejona.
Ona w gruncie rzeczy tak nie jest jego matką, matką, taką biologiczną matką, więc też Kawakami tutaj e, zwraca uwagę na to jednak, że to takie połączenie krwi jest No, no, no go nie ma, tak?
Tak.
A jednak w społeczeństwach wschodnich ta wartość rodzinna jest trochę jednak istotniejsza, mam wrażenie, niż w Europie czy w ogóle na Zachodzie.
Tak.
A szczególnie ta relacja matki z dziećmi jest no taka dosyć...
Mhm. Głęboka.
Ona może być, ona bardzo często jest jednym z przyczynków do dyskusji na temat w ogóle postaw feministycznych w Japonii czy w Korei i, i jest taką kością niezgody wobec różnych grup, które biorą udział w tej dyskusji.
Mhm.
Zresztą Kawakami jest znana ze swoich dosyć takich jak na tamten, tamtą obyczajowość postępowych poglądów. Ona jest ikoną feminizmu, przez wielu uważaną właśnie za taką kobietę, która ma głos i potrafi wiele powiedzieć. Nie zmienia to faktu, że ona też sama twierdzi, że nie chce być kojarzona wyłącznie z tym. Nie dziwię się, jakby z perspektywy artystki też nie chciałabym e, chyba na jej miejscu być kojarzona tylko i wyłącznie tym, nie?
Mhm. Tak. Być twarzą ruchu. Mhm. Tak, tak, tak.
Że jednak jak tworzysz, to chcesz być zapamiętana przez swoją twórczość i, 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 i przez to, jak mówisz o pewnych sprawach, a, a wiesz, powiedzieć, że ktoś jest ikoną feminizmu, to jest takie bardzo upraszczające, nie?
Mhm.
I koniec. I nic za tym zasadniczo nie stoi nigdy, nie?
Tak, bo jakby ty jesteś kimś więcej tylko niż tą ikoną, aczkolwiek i tak to jest bardzo ważna rola. Więc to, to no, to, mhm, tak, czaję o, o co chodzi. Ech, nie, nie potrafię trochę, wiesz co, tak wydać finalnego osądu, bo z jednej strony bardzo się ostatnio, ostatnio, no, zajarałyśmy jakby literaturą azjatycką, tak, i no głównie koreańską, i, i że przeczytałyśmy już kilka tych książek i naprawdę o, jest to odświeżające i, i, i ciekawe po prostu, jako też i materiał badawczy, jako też i wiecie, taki typowo rozwój literacki dla nas. Tak tutaj ja, wydaje mi się, że ja muszę ją jeszcze trochę przetrawić i to tak bardzo porządnie, bo jednak wiesz, z jednej strony mm, okej, czytasz ją, czytasz ją, czytasz ją, jest ci ciężko, ale na przykład przyłapuję się na tym, że to nie jest na przykład książka, o której będę rozmawiała przy drinku albo na imprezie, no nie, że ona jest taka super, bo jest dosyć ciężka i mm, mm,
Mhm. Wiesz co? Z jednej Z drugiej strony ona wydaje mi się być całkiem ciekawym w ogóle studium strachu.
tak, jest.
Taką psychologicznym studium strachu.
Mhm.
Z drugiej strony też takim zastanowieniem się nad tym wszystkim, co brzydkie w nas, w ludziach, nie?
No.
Właśnie ta rozmowa z tym chłopakiem, teraz nie pamiętam, jak on ma na imię, jakby ona mi tak, wiesz, wjechała po prostu momentalnie gdzieś wszędzie, po prostu ona mnie rozjechała, nawet ona nie wjechała, ona mnie rozjechała.
Wiesz, co jest w ogóle cudowne w tej rozmowie, że można powiedzieć, że jakbyś ją czytała tak troszkę bez uwagi, czyli na przykład tak, wiesz, tak bardzo na szybko kartkowała tę książkę, to można by było powiedzieć, że ta rozmowa to jest jeden wielki bełkot, bo tam padają takie zdania z cyklu, dlaczego to robicie?
Bo...
Bo możemy. Ale to dlaczego robicie to, bo możecie? No bo możemy, a ty jakby co, nie robiłbyś tego, jakbyś nie mógł? I tam jest wiele powtórzeń i wiele takiego kręcenia się wokół, wiecie, wokół słupa tak naprawdę.
Mhm.
I ci bohaterowie po prostu tak przerzucają się takim ping-pongiem i do niczego finalnie nie dochodzą.
Y, Poza tym, że jakby w tej...
Znaczy wiesz, z jego perspektywy oni do niczego nie dochodzą w gruncie rzeczy, bo on nie dostaje wytłumaczenia, które jest w stanie pojąć.
Tak. Mhm.
To znaczy tutaj wchodzimy trochę na taki temat tego, co się...
Mhm.
No właśnie, co jest dobre, tak?
Co jest dobre, a co złe.
I jak możemy mierzyć to, co jest dobre, tak?
Mhm.
Czy na przykład właśnie krzywdzenie kogoś jest dobre? No byśmy powiedzieli nie.
No.
Ale z drugiej strony znajdziemy masę jakby sytuacji, gdzie ludzi krzywdzimy i wiemy o tym i tak to robimy. Co więcej, wiesz, tutaj w ogóle wchodzimy na taką jeszcze głębszą sferę, tak?
Mhm.
Na zasadzie możesz to zrobić, więc, więc tak logicznie...
Nie jest to zakazane, więc zazwyczaj złe rzeczy są zakazane, a skoro to nie jest, no to w sumie...
Tak. Znaczy wiesz, no teoretycznie kto ci powie, że to jest zakazane? No jakby... No właśnie, to jest taka te, tego typu rozmowa, ona się tak, wiesz, takich maleńkich rzeczy trzyma.
No nie, no. Mhm. Tak. Bo wiesz, bo finalnie dojdziemy do na przykład rzeczy, bo nie wypada, no nie? I jeszcze jednym takim koronnym argumentem może być, a chciałbyś, żeby tobie ktoś tak zrobił?
Tak. No ale co to znaczy nie wypada, nie?
No to niech mi zrobi.
Ale on, ta, ale on tam mówi właściwie coś takiego, no, ja, że, że w sumie to ty też mnie możesz uderzyć.
No. Tak.
Ale tego nie robisz, no to co, mój problem to jest, tak?
To jest seems like a you problem, no nie? No.
Więc, no i, i wiesz, ja jakby ja rozumiem tę narrację, natomiast ona jest oczywiście przerażająca, bo zdaję sobie sprawę, jak wiele osób myśli w ten sposób o bardzo różnych kwestiach, wiesz, o bardzo różnych sprawach.
Mhm. I jak wiele jest w tobie bezsilności w zmierzeniu się z, z czymś takim albo z kimś takim, kto ma takie podejście, że jakby niezależnie od tego, jak dużo, y, się, jak bardzo się starasz, żeby szerzyć dobro i być dobrym człowiekiem, to prędzej czy później trafisz na takiego dupka, który ci po prostu powie, że on może to zrobić.
No na przykład. Wiesz, pytanie też, też takie najbardziej kluczowe chyba też dla całej tej książki, to jest pewnie to, to jest takie pytanie, które wyobrażam sobie, że może się rodzić w wielu głowach po, po skończeniu lektury.
Mhm.
Dlaczego ona się kończy w taki sposób?
Mhm.
Znaczy, dlaczego Kojima robi to, co robi, nie?
No.
I to też jest bardzo ciekawa sprawa, tak wiesz, nawet do zinterpretowania, do zastanowienia się. Ja też nie chcę za bardzo tutaj wam zdradzać zakończenia i, i fabuły.
W sensie powiem tak, na pewno jest to zakończenie w, w dużym stopniu szokujące, bo się nie spodziewasz czegoś takiego, wiesz, twoim odruchem jako, jako osoby wrażliwej jest pomyślenie sobie, że albo się w tym momencie poddadzą, albo na przykład zareagują tak samo jak ich oprawcy, czyli gniewem, agresją, y, odbiciem.
Tak. Nie spodziewasz się. Mhm.
A Kojima robi coś takiego, co wzbudza szok, zarówno w Maroko, w, w niej samej podejrzewam też, i we wszystkich osobach dookoła. I to jest, myślę, ten, wiesz, ten aspekt takiego, jak sobie radzić z czymś, z czymś takim.
Wiesz, to jest raz, nie? Jakbyśmy się jeszcze cofnęli troszeczkę, to dlaczego ona sprawia, że w ogóle do tego spotkania dochodzi?
No.
Dla tych osób, które czytały, to wiedzą, o co chodzi, dla tych, które nie, mam nadzieję, że odpowiednio lawirujemy tutaj między wiadomościami.
Mhm. No. Mhm. Tak, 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 tak. No.
Wiesz, że jak bardzo dotyka ją taka na pozór bezbronna zupełnie decyzja głównego bohatera, wiesz, która sprawia, że ona nagle nie będzie miała się z kim utożsamić. I nagle ten aspekt tego połączenia i tego utożsamienia się jest bardzo istotny z powrotem, nie?
Mhm. Tak. Mhm.
To tak robimy tego, tego kółko. Więc psychologicznie to jest w ogóle bardzo ciekawa książka pod względem właśnie tego, o czym ona właściwie w gruncie rzeczy mówi. Bo jest krótka, nie ma tam...
Tak.
W sensie tutaj nic nie jest wyjaśnione. Inaczej, to jest książka, którą faktycznie trzeba poczuć i ją wyinterpretować. To nie jest ten rodzaj literatury, do której często jesteśmy na bookmediach przyzwyczajeni, że to ona nam właściwie powie, co ona chce powiedzieć, nie?
Mhm. Tak, wielki evil plan.
W gruncie rzeczy.
Tak, ale wiesz, to jest w ogóle niesamowite, że no tak pierwotnie możecie czuć się troszkę tak jak ja, zszokowani i może nawet odrzuceni, ale finalnie na przykład po-, zastanowicie się nad tym, o, o czym ona finalnie jest. I jedni powiedzą, że właśnie o szkolnym bullyingu, o przyjaźni między dwoma skrzywdzonymi dzieciakami, o ludzkiej psychologii, o tym, co jest dobre, a co złe, o tym, jak sobie poradzić z przeciwnościami i z jakimiś, wiecie, kijowymi sytuacjami, bo to można tak też, e, tutaj, e, interpretować to. Więc dobra, może jednak pogadałabym o niej przy drinku.
No właśnie, to o to chodzi, nie?
O tym tak, o samej kwestii bullyingu nie, bo to nie, to nie jest, to nie jest fajny temat na imprezę i w ogóle...
Nie, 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 nie. Nie, to jest w ogóle przerażające, nie wiesz?
Wiesz, no bo zgodzimy się, wiesz, taka rozmowa się skończy na tym, że bullying jest zły, no tak, okej, ty shot, no nie?
Zupełnie.
Ale o tym rzeczywiście tak, tak. No zmieniam zdanie, to cofam tamto, że o niej bym przy drinku nie pogadała.
No właśnie to, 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 to jest to, co jest to jest to, co jest w niej interesujące i podejrzewam, że to może być właśnie temat dla wielu osób w trakcie jakichś takich literackich pogaduch, no jak sobie rozmawiamy o książkach, że to będzie książka, o której się w taki sposób będzie ciekawie mówiło, wiesz.
Mhm. Mhm.
Tutaj też pada kilka takich kluczowych zdań, to co Kojima mówi w którymś momencie do naszego bohatera, że naszą wielką zaletą jest nasza słabość. Nie to, że jesteśmy słabi, sprawia niejako, że jesteśmy silni.
Mhm.
Bo słabość w tym świecie, o którym Kawakami pisze, można przyrównać do wrażliwości i do empatii.
Mhm.
A empatia i wrażliwość są do takimi cechami, które oczywiście bardzo wiele rzeczy utrudniają, ale ułagadzają nas i świat dookoła.
Mhm.
I tylko dzięki temu ten świat nie jest taki brzydki i okrutny, mam wrażenie. Więc przynajmniej tak mi się wydaje, że o to w jakiś tam sposób chodziło, nie?
Przeszła mnie ciarka, jak tak powiedziałaś ładnie.
I guess. Nie wiem, czy Mieko by powiedziała, tak, o to chodziło, czy stwierdziła, powiedziała, absolutnie nie o to chodziło.
<laughs> Absolutnie nie.
<laughs> Ale tak, tak, tak to czytam, a wydaje mi się, że to jest ładne odczytanie.
Wow.
Takie, które chyba bardziej pozytywnie, wiesz, cię po tej książce nastraja, bo faktycznie jak ja ją przeczytałam, to miałam, miałam reset mózgu całkowity, bo tak jak wam pisałam na Instagramie, ja byłam przekonana, że ja jestem przygotowana na to.
Boże, jak ja lubię z tobą o książkach gadać.
Nie byłam.
Nie byłaś.
Lubię z tobą gadać o książkach.
Ja też lubię.
<laughs> Słuchajcie, no tak, tak to wygląda. No jakby na pewno nie jest to książka dla wszystkich, ale jeżeli stwierdzicie, że chcecie, no to przygotujcie się na mocny kaliber, bo jakby słowo bullying mam wrażenie nie oddaje w pełni, co się w tej książce dzieje.
Mhm. Tutaj, wiesz, to tortury i okrucieństwo są odpowiednim określeniem to, co jest tutaj z tyłu.
Tak, jakby ten opis nie jest wyolbrzymiony, on jest akuratny, więc tak, i no i bierzcie pod uwagę, że to nie jest młodzieżówka i jakby, no, bądźcie gotowi, po prostu trzymajcie wątrobę, bo was pewnie zaboli.
Nie.
Więc tak, no dajcie znać, co sądzicie o, o Heaven, jeżeli już czytaliście. Może ktoś z Was czytał y, Piersi i Jajeczka i też byłby, chciałby się tutaj uzewnętrznić, jeżeli na przykład po angielsku złapał tę historię. No i oczywiście dawajcie znać, czy jesteście zainteresowani tą książką, kiedy już wyjdzie, bo jeżeli tak, no to my się pewnie znowu spotkamy, tym razem pod recenzją właśnie mleka i nie mleka, <laughs> piersi i jajeczek.
<laughs>
Więc to by było na tyle. Do zobaczenia następnym razem.
Pa.
Pa!